Proszę Państwa, tak trzeba żyć. Z Świętochłowic do Katowic. Żadnej kontroli, żadnej kontroli, tylko się przejechało. A teraz w Katowicach na dworcu. Żadnego biletu. Nie płać za bilet, nie płać na nic. Jedź świat, proszę Państwa, jedź świat i żyj. Jak najlepiej potrafisz oczywiście. Pozdrawiam serdecznie, Katowice, Dworzec. Na spokojnie dojechałem. Nikt się nie pluł o bilet. Oczywiście chciałem kupić, ale jak widzicie, czasami można gratis pojechać. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.